Ta, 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 ra, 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 ta, ta, ra, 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 ta, ta, ra, ra, ra. Cześć, witajcie, z strony Bartosz z Klocków, witam was już po raz kolejny na moim kanale. Jak słyszycie albo nie słyszycie po moim głosie, to mam katar, więc ten. Ale dobra. Jak widzicie, kolejne LEGO Newsy, więc ostatnio ciągle są te LEGO Newsy, no ale dużo nowości przybywa. Dobra, zabieramy się za LEGO Newsy.
Dobra, jak widzicie, mamy tutaj, gdzie pokazuję myszką, mamy LEGO City. To jest właśnie taki nowy zestaw. Bardzo mi się tak naprawdę podoba. Zobaczcie, Pantera. Nowy odcień papuszki. Taki gość przebrany za drzewko. No i nawet samochodzik w bardzo ładnych takich barwach. Jakiejś takiej... Jejku, zapomniałem już, jak to się nazywało. Dalej też widziałem bardzo ładny zestaw. Właśnie tutaj ten. Możecie sobie sprawdzić 60258. Jest to jakiś taki wielki warsztat samochodowy. Zestaw tak naprawdę jest, bardzo mi się podoba. Jest to właśnie taki jeden z tych większych zestawów z LEGO City, jak taki na przykład kurort narciarski albo otwarcie sklepu z pączkami. To jest właśnie pod takie duże zestawy. Dalej też widziałem zestawy. Takie właśnie nowsze. Dobra, kolejny zestaw z LEGO City to jest taki, powiedziałbym, bardzo rajdowy. No, jakiś kładzik i motorek, a to jakieś takie, powiedziałbym, ognie. Nie, mi się to nie podoba, ale pewnie będzie to za jakieś 40 zł. Dalej tutaj też kolejny, po prostu to trochę nawiązuje do Speed Championsów. Wygląda to jakiś mały Speed Champions, kolejne jakieś wyścigi samochodów. Mnie się to nie podoba za bardzo i chyba tego nie kupię. Za to stacja benzynowa jest jak dla mnie bardzo ładna. No i nie wiem, po prostu mi się podoba. Jeszcze ten piesek tutaj. Fajna jest jak dla mnie. Warsztat samochodowy możecie zobaczyć teraz w pełnej krasie, bo go znalazłem. On wygląda tak. Musicie przyznać, jest bardzo ładny. Mamy nowy odlew pieska. No i zestaw jest po prostu bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Tak naprawdę to tylko te cztery zestawy znalazłem. Niestety nie znalazłem nic więcej, ale może jeszcze poszukam.
No i słuchajcie, znalazłem zestaw 60249. On jak dla mnie też wygląda bardzo fajnie, ma bardzo fajne elementy, ma kosz, koszów nigdy za wiele. No i on właśnie jest taki do sprzątania ulic i mi się on naprawdę podoba. Tutaj jeszcze macie go takiego ułożonego. Dalej jest też bardzo fajny zestaw, taki samolot pocztowy. Pewnie wysyłają list do Mikołaja. Tak to wygląda, dwa listy i taki samolot. Nie wiem, podoba mi się to. Dalej jest jakiś trak, ale taki mały. Samochód z lodami chyba też bardzo ładne uzupełnienie do tego tam starego samochodu właśnie z jakimiś z pizzą. To było bardzo fajne. No i naprawdę ten zestaw mi się podoba i to bardzo. Dalej macie jeszcze jakąś taką łódź rajdową. Mi się to podoba. No i dalej już te zestawy, które widzieliśmy. No, słuchajcie, mnie to przekonuje. Naprawdę mi się to podoba. No i słuchajcie, jest oczywiście jeszcze nowy samochód. Samochód ze Speed Champions. Wygląda jak dla mnie bardzo fajnie, mi się on podoba. No i możliwe nawet, że go kupię. Naprawdę jest ładny. Słuchajcie, teraz polibagi. Znalazłem trochę nowych polibagów jeszcze zamazanych, ale da się przy nich coś zobaczyć. Mam tutaj bardzo fajny tak naprawdę polibag, bo widzę tutaj Kapitan Marvel chyba w innym ubranku niż do tej pory występowała oraz Nicka Fury'ego, więc naprawdę prezentuje się całkiem, całkiem zacnie ten polibag. Tutaj macie jeszcze całą kolekcję polibagów, możecie sobie obejrzeć. Większość z nich zamierzam kupić, bo zamierzam kupić ten, tutaj z Lego Hidden Side, jeszcze z właśnie Jayem, czyli te dwa na pewno kupię. Możliwe nawet, że ten z Captain Marvel. Te trzy kupię na pewno, a co z tym i co z tym, bo ten tak naprawdę wygląda zachęcająco, jak i ten z Minecrafta. Nawet nie no, tutaj tak naprawdę polibagi mi się podobają. Polibagi mi się podobają, ten kotek wygląda bardzo słodko i ładnie. Tutaj są dwie figurki, więc też zacnie. Tutaj jest masa, masa broni i Jay, to jest chyba awatar Jaya, więc naprawdę mi się to podoba. Wygląda to całkiem, całkiem ładnie. Teraz pokażę Wam inne polibagi, to jest właśnie Lego Duplo. Dalej znów Lego Duplo. Speed Champions bardzo zamazany, ale nie wygląda to ładnie ten tutaj samochodzik. Tutaj z troli, co przed chwilą widzieliśmy. To w ogóle jest beznadziejne. Oczywiście zawsze w Lego City jak jest policja, to muszę oddać jakiś mały helikopterek albo właśnie taki samochód, który wygląda nijak. O, mówiąc o helikopterze, właśnie jest helikopter. W ogóle patrzcie, to mi się podoba tutaj ten kubraczek. Naprawdę mi się podoba.
To też, to już wcześniej Wam pokazywałem. Star Wars właśnie z takim X-Wingiem. Minecraft też Wam pokazywałam, ale możecie sobie w zbliżeniu zobaczyć. Tutaj to w ogóle dziwne z Lego Friends, jakieś pudełko po prostu z ciasteczkami. Zatem to mi się podoba. W tym polibagu jest rowerek, są dwa ptaszki, hot dog, jakiś taki właśnie koszyczek. I wygląda całkiem zacnie. O właśnie, to jest jeszcze z Kapitan Marvel. Dalej, o, macie jeszcze w zbliżeniu, mi się to naprawdę podoba. Collins Hidden Side też całkiem, całkiem fajny. Ninjago. Znowu z Ninjago, co już też Wam pokazywałem. Naprawdę to jest chyba jeden z ulubionych polibagów. Naprawdę Ninjago w tym roku wygrywa po prostu. Można zrobić tutaj własnego ptaszka. No i ten zestaw można kupić też dla elementów, bo patrzcie, mamy dwa takie małe oczka, dwa ludziki, tutaj Wam pokazuję, i dwa, co ciekawe, właśnie białe rogaliki, co się nie zdarza często. Dalej też można sobie coś zbudować. Tu jest jakiś zamek, to jest zamek chyba Kopciuszka. O, jest ten słodki kotek. Jest pociąg zamazany. To jest polibag? Jeśli to będzie polibag z Lego City, to go kupię, bo wygląda ładnie. To jest kolejny, patrzcie, ładny polibag z Lego Extra. Tutaj puchar, jakieś wrotki, narty. Tutaj jest bardzo ładny plate nadrukowany, jeszcze kije baseballowe, jeszcze hokejowe, boże baseballowe. Łuk. Naprawdę wygląda fajnie, ale ten mi się o wiele bardziej podoba, bo są różne takie zieleniny. Dalej jest jeszcze puchar. Puchar to będzie już zestaw, ale wygląda to bardzo ładnie. No i zestaw z Legolandu. No, tak se bym powiedział. Tak se. Ja w ogóle wiem, co ten Lego, co ta scena przedstawia, bo tutaj jej nie widać, ale nie wiem, czy jak byliście w Legolandzie, to były właśnie takie tutaj. Trzeba było się wyścigować i gasić pożary. Ja w ogóle byłem w Legolandzie i nakręciłem film, więc na ekranie końcowym będziecie mogli to zobaczyć. To jest chyba wszystko. Tak, to jest wszystko. Tak, wszystkie polibagi. Naprawdę ich jest dużo i wyglądają naprawdę ładnie.
Tak naprawdę to by było już na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Więc tak, w sobotę będzie oczywiście haul z domu Wiktorii. A tymczasem dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i bye.